Dobry dzionek, ja jestem UrbexKraków i witam Was na kolejnej wyprawie. Tym razem jesteśmy koło bunkrów i bez zbędnego wstępu zaczynajmy. W lecie 1944 w obliczu naciągającej ofensywy sowieckiej niemiecki okupant na terenie całej Polski przystąpił do budowy pasów umocnień przebiegających na osi północ-południe od Bałtyku po Karpaty. Za mną znajduje się schron Regelbau 668. Stanowił ukrycie dla 9 lub 6 żołnierzy, zapewniając im odpowiednie warunki do przeżycia podczas nalotu bombowców. Za mną znajduje się schron Regelbau 668, który stanowił schronienie dla 6 lub 9 żołnierzy, którzy w przystępnych warunkach socjalnych jak na wojnę mogli przeżyć natarcie sowieckie. Schron za mną jest cały zasypany, więc nie ma do niego wejścia. Dlatego teraz udamy się do schronu wyżej i pokażę wam, jak to wszystko wygląda od środka. Zaczynajmy. Idąc przez taką polną łąkę, docieramy już do czynnego bunkra, do którego da się wejść. Poprzedni znajduje się tam niżej, jest zasypany, więc wejścia nie ma. Stąd też jest fajny widok na całą okolicę. Tak, ręka mi się dalej trzęsie jak zawsze. Tutaj też mamy fajną górkę, tu może zakończę film. Ale po prawej jest bunkier główny, gdzie zaraz przejdziemy, a po lewej nie wiem, czy widać, nie widać. Po lewej jest działo, było tutaj działo z CKM-em, gdzie żołnierz niemiecki w ofensywie bronił całego tutaj wzgórza. Lepiej to teraz będzie widać. Przed nami jest cały widok na całą okolicę przed nami wraz z drogą krajową 79, widok na całą Rudawę, a przed nami na dole jest kopuła, znajdowała się kopuła z CKM-em, siedział tutaj żołnierz i miał fajny widok na całą okolicę. Teraz mamy tutaj krzaki, więc nic tutaj praktycznie nie widać. Tak to się prezentuje. Tutaj dalej jest bunkier za tym wzgórzem. No fajnie to wygląda. Wejście było z tej strony, wejście jest zarośnięte, więc nie wejdę.
Z tej strony się wchodziło do bunkra, dojście jest bardzo łatwe i szybkie. Tutaj siedział żołnierz, miał widok na całą okolicę, a my idziemy już do głównego bunkra. Tutaj przed nami jest kopuła, była, a my idziemy teraz tutaj do bunkra. Bunkier od środka jest mały, zaraz zobaczycie, jak bardzo mały. Ale jeszcze się trzyma, jeszcze jakoś się trzyma, wejście jest dalej, zapewne. Wejście jest dalej. Tutaj mamy też wyjście, albo wejście tu kiedyś było. Również schody, mamy drabinkę prowadzącą niegdyś na dach. Na dach tego bunkra, przy którym jesteśmy, nie wejdziemy. Ale do tego niżej jak najbardziej. Na dach da się tam wejść. Mamy tu też sople. Tak? Wodę kapie z tych sopli. Złapało? Złapało. Tak więc woda stąd kapie. Idziemy tam dalej, idziemy tam do środka. Idziemy naokoło. Mamy też ślimaka. I mamy przed sobą również skały. Przechodzimy pod drzewami. No tutaj drzewa wyrosły małe. Temperatura opadła. Chłodniej tu jest niż wyżej. I mamy bunkier. Prawidłowe główne wejście do bunkra. I mamy również tutaj skały. Efekt nieziemski. Niesamowity. Paprocie chyba to są. Tutaj mamy jeszcze do powietrza zapewne. Tak to wygląda. Tutaj jest wejście. Klimacik fajny. Fajny klimacik. A nie, da się wejść. Może da się wejść tu na bunkier, fajnie. 3, 822 przez 1 na bunkrze. Zanim wejdziemy, wejście jest trudne, zasypane. Ziemia się usunęła. Tutaj mamy kolejne sople u góry. I widać, że tutaj też były drzwi, drzwi zbrojone. I wchodzimy do środka. Jak wcześniej powiedziałem, sople. Spróbuję wejść do środka tak, żeby się nie zabić, a to będzie ciężkie. Widać, że echo już, akustyka się zmieniła. Na dachu mamy drewno, sople. Sople i drewno. Kolejne drzwi.
Tu były jedne drzwi od wejścia, tu były drugie. Bunkier niski, ale da się wyprostować. Również kolejne zdobienia drewniane. Kolejne drzwi i zalany trochę tu wody. Tak? Trochę rozgarnięty jestem. Kolejne drzwi, kolejne sople. Tak wygląda sufit. Dobrze to złapałem. Jesteśmy w jakimś przedsionku. Tak to wygląda. Tu żeśmy wchodzili. Idziemy tutaj. Może się nie ubrudzę za bardzo. Tutaj zapewne stało... No, coś tu na pewno stało, co mogło filtrować powietrze. Kolejne sople na górze. Sufit drewniany. Trochę chłodniej. Echo. Brud. Woda. I wyjście. Tak to wygląda. Mało miejsca. Światła tutaj nie ma. Żadnych lamp też tu nie było, z tego co widzę. Albo było i zostało zdemontowane, nie wiem. W następnym filmie albo w poprzednim, w zależności jak to wrzuciłem, z fortu 43 Pasternik. Światło jeszcze się zachowało. Dzisiaj krótsza wyprawa. Pasternik będzie za tydzień, więc dajcie suba, dzwoneczek i nie zapomnijcie o filmie, który jest za tydzień. Macie już spoiler, jak to wygląda. Tymczasem wychodzimy z tego bunkra. Odcinek krótszy. No, w sumie przeciętny na mój kanał. I kończymy już tą wyprawę. I tutaj kończy się nasza wyprawa po bunkrach w Nielepicach. Tymczasem pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. I sprawdźcie, czy z czerwonego stał się szary. Dajcie też dzwonek, komentujcie i odwiedzajcie mój Instagram UrbexKraków. Tymczasem trzymajcie się do następnej wyprawy. No i cześć!